Czterysta pięćdziesiąt lat temu dwa suwerenne narody Litwy i Polski utworzyły Rzeczpospolitą Obojga Narodów, największe państwo ówczesnej Europy. W szybkim rozwoju gospodarczym nowo utworzonego państwa ogromną rolę odegrały rzeki, którymi transportowano towary, głównie zboża i drewno. Dlatego w rocznicę Unii Lubelskiej powstał Flis Obojga Narodów, którego zadaniem było przypomnienie tradycji flisackiej. Przy wsparciu Lasów Państwowych w Goniądzu powstała tratwa, która płynąc Biebrzą, Narwią i Wisłą z finałem na festiwalu Wisły w Toruniu pokonała trasę pięciuset kilometrów, przypominając tym samym flisacką tradycję spławu drewna rzekami. Do Flisu Obojga Narodów dołączyły łodzie polskie i litewskie. Flis Obojga Narodów poprowadziło kilkunastu najlepszych flisaków z polskiego cechu flisaków, szkutników i sterników pod wodzą Mieczysława Łabęckiego z Ulanowa.
Dotarło do mnie w podświadomości mojej, że y, lata płyną y, i trzeba coś nowego, nowych dróg. Y, Dlatego też y, chciałem znaleźć nową drogę wodną, którą popłynę. A ponieważ w tym roku jest y, właśnie ta rocznica związana z Unią Lubelską, więc y, to się wszystko razem fajnie złączyło i jesteśmy tutaj właśnie na Biebrzy.
Biebrza tworzy meandry, potem te meandry przecina i robią się takie przełomy, prawda? Myślę, że będzie to ciekawe doświadczenie.
W Biebrzy było trochę wody. Nie mieliśmy problemu z wodą, były inne, inne problemy i w momencie, kiedy wychodziliśmy na Narew, to, to dziękowaliśmy Biebrzy i, jednocześnie, i mając świadomość, że co najgorsze to już za nami. Ale niestety to nie było to, co najgorsze, bo już zaraz na początku, po wpłynięciu na Narew, były wystające kamienie i, i, i miejsca, gdzie tak na dobrą sprawę no, albo na, na jakiś taki rozsądek tratwa nie powinna przepłynąć, a jednocześnie, a jednak też tam sobie poradziła. Wisła jest rzeką, rzeką trudną i, i, i bardzo wymagającą, dla, ale też trzeba mieć jedną świadomość, że gdy długo utrzymuje się niski stan wody, to wtedy rzeka sobie znajduje swoje miejsce i jej, i najgorsze jest ten takie, takie gwałtowne spadanie. To wtedy jest niebie wszędzie, ale jej nie ma. Natomiast po długotrwałych suszach zawsze są jakieś przesmyki, które można się przemieszczać.
Mamy wspaniałego retmana, który ma bardzo duże doświadczenie. Tratwę mamy wyjątkowo bardzo dobrze przygotowaną przez leśników. Drewno było odpowiednio wcześniej ścięte, już posuszowe, ale ono jeszcze dodatkowo wyschło, także tak suchej tratwy to żeśmy jeszcze nie mieli. To nie jest topielica, to jest prawdziwa tratwa.
Mieliśmy do pomocy jeszcze pana Witkowskiego, Wacława Witkowskiego z Wielunia, który był komodorem Flisu. Jestem mu szalenie wdzięczny.
To jest moje życie. Ja calutki rok Pracowałem w sobotę, jak było trzeba, to w niedzielę i mówię, ja muszę ten flis zorganizować i musi dojść do końca. I tyle, co on mnie kosztowało emocji, to trudno opisać, ale jestem szczęśliwy, bo trafiłem na wspaniałych ludzi, trafiłem na otwarte serca, no, zaczynając od dyrektora generalnego Lasów Państwowych, który nas wsparł, poprzez pana dyrektora Biebrzańskiego Parku Narodowego, poprzez pana burmistrza, poprzez księdza proboszcza z Goniądza, leśników, no wszystkich wkoło. To jest to, czego przez cały rok szukam.